Tak, wiem, mało powietrza jest. Tak, wiem. Wszystko wiem. Okej, już. Dziękuję. Dzień dobry. O, dobra, ja już ruszam. Zaczynam w sumie. Z Hamburga. 50 euro za parking za cały weekend. Ticket na wyjazd. Tutaj nie. To kurde do rozrachunków. Tu kawę wziąłem. To na wyjazd. To będzie rozrachunek. Kraj rozpoczęcia D. A T, T, E. Dobra. Praca. I mam jeszcze do wykorzystania raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 21 euro się mam do wykorzystania, co najmniej 21 euro. Fajnie. Bo już i tak już sobie jedną bułkę wziąłem. Dwie bułki, kawę. I jeszcze mam kasy. No to do lodówki. Mam nadzieję, się nie będę, bo już jestem po obiedzie. I tak o! Całkiem mi smakuje. Mezomix. Wiecie co to jest? To jest takie połączenie coli z Fantą. O, takie coś powiedzmy, ale... Dobra, co tutaj jeszcze? Wczoraj wyjechałem z kolegą, z moim dawnym kierowcą. Ja się położyłem w Łowiczu. Dojechaliśmy do Świebodzina osobówką. Mają osobówkę w firmie. I potem w Świebodzinie się przesiedliśmy i przyjechaliśmy tutaj. O kurde, czekajcie, jak już mu jedna dziewiątka wyszła, to o 4:30 przyjechaliśmy. A, może tego wariata włączę. Tak zwanego myto niemieckie. Dobra. Już raz, dwa razy zapomniałem w sumie. Oj, ta głowa, głowa. Dwa razy przejechałem po Niemczech tam z 5 km bez tego włączonego, no nie? Mam nadzieję, że się nic nie stanie. Nie, to dzięki. Trzeba dolać mleka.
2 minuty. Dobra, zaraz wleję sobie łyka. A, jedziemy, kurde, bo oczywiście była walka, ile? 2 godziny? Znowu ze zwolnieniem. Nie wiem czemu, dziwnym trafem zawsze im się udaje. Podałem im login i hasło. Martyna zaczęła robić. Za drugim razem jej się udało. Ja mówię, co wy macie? Ostatnim razem też nie wyszło, tym razem, znaczy ostatnim razem to też wy mi zrobiliście, teraz też mi zrobiliście. Nie wiem. O co chodzi tak naprawdę. No pewnie tutaj chcesz się wypoziomować, znając życie. Dobra, wszystko jest. Dobra, jeszcze może trochę więcej kawy upiję, co? Jedziemy na Progeko, załadować pusty. A, mail mi przyszedł. Gdzie ja jadę? Miało być wstępnie, że Płońsk. I mam nadzieję, że tak jest, że Płońsk. Bo jak nie, to ich strzela. Zlecenia. Kliknij. Pobieraj. <coughs> No i co? Co jest? Płońsk! A kiedy? 13. Jutro. Spoko. Może do domu zajadę? Może będzie ok. Dobra, jedziemy. Szkoda czasu. Mam nadzieję, że się kawa nie rozleje. Dobra, ticket na wyjazd. No to dziwne, że kurde, koleś chciał mi kurde policzyć jeden dzień. Po prostu nie umie kurde czytać. Jest, że 18 wjechałem o 9:50. Pyta się jeden dzień? Ja mówię nie. Draj takie, tak jest. 3 dni. Od piątku. Okej. Masakra, masakra. Nie, to jedno muszę chyba w rękę wziąć, bo przecież tu są takie dziury. To są takie dziury. A się zmieniło na tym, naprawdę zmieniło się. I fajnie, na plus poszło. Aczkolwiek mogłaby zostać ta restauracja, co była wcześniej. Ale nie tak jak teraz. Którędy pojechać? W prawo, lewo, prawo, lewo. W prawo sobie pojadę.
Zobaczę tam, ile ludu jest na tym, na Pointerstrasse. No i tak, moi kochani, tak to właśnie wygląda. Spałem do południa. Masakra. Oh. Drzemałem u Marka, drzemałem w tym samochodzie non stop. Tyle miał ze mnie pożytku. Dojechaliśmy do granicy trochę, kurde, 12, pół dwunastki. Potem, kurde, za Berlinem. Za Berlin dojechałem, potem pobudka na pół godziny. Pobudka na pół godziny i znowu. <laughs> Kurde. O. Teraz już jest ładne. Marek mi mówił ostatnim razem, że tutaj gdzieś jest fotoradar. Jest czy nie ma? Gdzieś przy 30. Dobra, 30 jest. Ale czy stoi? Szkoda, że nie mogłem, kurde, przyjechać. Wiecie co? Ogólnie opowiem wam taką historię związaną z moim powrotem. Bardzo ciekawa. Po pierwsze, o 9:50 zatrzymałem się na Georgu, no nie? Oczywiście ja już tutaj 4 lata nie jeździłem po Hamburgu. Co najmniej 4 lata. Siedziałem w domu. To ten. Znaczy no 2 lata jeździłem po Polsce, o, to jak zacząłem nagrywać, tak zacząłem jeździć, no nie? Taka historia. To ten. Dzwonię do Marka, ty Marku pomóż mi, żeby dojechać do domu, no nie? Jedna podwózka przyjechała do Georga. Kurwa. Zapakowaliśmy się elegancko, już, kurde, chłodno w kabinie, jadziemy, no nie? Ile wyjechaliśmy? 5 kilometrów? 5 kilometrów. Szef do niego pisze, no dzwania. Nie wyjeżdżaj z Hamburga. Wróciliśmy się na Georga. Zostawił mnie. Marku, pomóż. Mhm. Jedna podwózka jest, dobra. Jedziesz się ładować, dobra. Znaczy druga podwózka. No to jedziemy. Dobra, dostałem numer, dzwonię do niego. Dobra, dobra, podjadę, będę dzwonić. Mam twój numer, będę dzwonić.
W sensie, no nie chcę tutaj jakoś, nie wiem, no zdrzemnąłem się na pewno. W gorącu, gdzie było 30 coś stopni, 35 chyba, w kabinie. Miałem podłączonego pod głośno mówiący. Pod tego, no nie? To tutaj tak napiernicza ten głos, dzwonek, że to jest niemożliwością, żebym nie usłyszał. Potem do mnie odzwania Marek, co żeś odwalił? Ja mówię, to o co chodzi? Ty, bo podwózka ci pojechała. Jak podwózka pojechała? No normalnie, dzwonił do ciebie i pojechał. No mówię, serio? Dzwonił do niego, pytając się, jakim samochodem jadę. Ale oczywiście Marek nie miał przy sobie telefonu, bo wyszedł z samochodu. No to niestety, no to nie miał jak, no to szybko, kurde, pyk. Szybko wyjechał. Kurde! Trzeba było zatyczkę wziąć. A wyjechał, no nie? Marku, pomóż. Trzecia podwózka. Tym razem zapałki w oczach, żeby nie ten, żeby nie <laughs> zasnąć. Przyjechał. W końcu trzecia podwózka do mnie przyjechała i zabrałem się i pojechałem do domu w końcu. W domu byliśmy, bo żona po nią przyjechała do Strykowa. W domu byliśmy o 2:00 w nocy. Przepraszam za siorbanie. No, więc taka historyjka. Ciekawie, co? Oj, jakie to są bardzo ciekawe powroty do domu. Oj, bardzo ciekawe. Powroty i wyjazdy. Ja do godziny tak naprawdę do 17:30 nie wiedziałem, czy się jeszcze zabiorę z Markiem. Bo mieli osobówkę, mieli ograniczone miejsca, no nie? No. Na szczęście ostatnie miejsce zostało dla mnie. Bo już nie miałem. Dzwoniłem do jednego, no to jechał koło południe, w południe. Ja mówię, kurwa, trochę za wcześnie. Do innych, których, no, znałem. Nie, nie jedziemy do Hamburga. No to został mi tylko Marek. Jeszcze aczkolwiek mogłem się zabrać na pociąg do Świebodzina dojechać, no nie? No. Do Świebodzina i tyle. Dojechać pod parking, taksi i bym był, no nie? No ale to kurde, ostatni pociąg wyjeżdżał o 16:50. Kurczę! <laughs> Skończyła mi się bateria wtedy. A i tak już jest z Niemca, z Hamburga, jesteśmy w Polsce. O, może tak. 16 km Polska, Świecko minięte. A to też dlatego tak, że zacząłem ładować, potem ładować kamerę i z kolegą akurat właśnie tym z Markiem, co przyjechałem do Hamburga.
Zadzwoniłem i od tej pory, od Hamburga praktycznie jedziemy razem, no nie? Więc też tak nie nagrywałem, ani nic. Tak jakoś wyszło. No i kurde, nawet nie wiem, na czym skończyłem. Ale wiem, że pobrałem. Przepraszam. Pobrałem kontener. Szybko poszło. No i tyle. No co mam więcej powiedzieć? No. Oj, jeszcze kurczę, ile? Ile czasu ja jeszcze mam? Boże, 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 jeszcze mam 4,5. No, gdzieś jeszcze, kurde, 15 akurat mi się udało na Świecku zrobić, bo jeszcze tankowałem. AdBlue, kolega przytankowywał się trochę paliwem. No, jedzie za mną. Więc ja tylko jeszcze rozmawiam przez telefon, więc dobra, mówię. No właśnie, a kolega jedzie do tego, do Wrocławia, więc on tutaj w Jordanowie zjedzie na S3, więc jeszcze parę kilometrów będziemy jeszcze razem jechać. No, no jeszcze pomyślę, czy uda mi się dojechać do domu na 4,5. Kurde, chyba nie. Chyba nie, a też nie wiem, czy wymarnować dziesiątkę, czy dziewiątką jechać. Znaczy 9 godzin wyjechać, czy 11 godzin wyjechać. Jeszcze biję się z myślami. Jakbym, kurde, starczyło mi czasu do tego. Do domu, to dziesiątkę bym wykorzystał, czemu nie? Zawsze do domu, no nie? No, a jeszcze też muszę się przytankować, przyjechało mi paliwo, muszę się zatankować. Więc i tak jadę koło domu, i tak jadę koło domu do tego Płońska, no nie? No. I tak o. Zobaczymy, jak to jutro ogólnie wyjdzie z tym załadunkiem, czy będą mieli na czas, czy wyślą na czas papiery na Świecko, co? <laughs> Żeby nie było tak jak ostatnim razem, że będę musiał, kurde, pauzować na Świecku. Bo oczywiście komuś się zapomni. Nie, ale jak tylko będę już załadowany, od razu cisnę, cisnę, cisnę po to, żeby, kurczę, był ten numer. No i właśnie się zastanawiam, czy jeszcze zrobić jakiegoś kruciaka, czy w sensie jakiś Wrocław, czy może bliskie Czechy, czy żeby mnie wypuścił gdzieś daleko jeszcze Mateusz, na przykład Opawę. O, <clears throat> Opawa mogłaby być takim pośrednim tym, między Skarbimierzem a tym Jarosławiem, no nie? No. Oj, przepraszam, kurde, zjadłem hot doga. Musiałem kolację jakąś zjeść. Ładna mi kolacja, co? No i ten.
No tutaj myślę, żeby ta jakoś, kurczę, dobrze dojechać do chałupy, no. Fajnie by było. Dobrze dojechać. No już mamy brameczki właśnie. Hamuj się. Nieźle dzwoni, co? Masakra. Dzwoni jak najęty. Dobra. Po co ja ten? Przecież akurat jestem na odpowiednim pasie. Marku, Marku, dajesz, dajesz. Nie ma czasu przeorać. Dobra, bo już będę same głupoty rozmówić. Dobra. Do jutra, bo tu jeszcze trochę kawałek drogi jeszcze mam. 3,5 bądź 4,5 godziny, w zależności jak to mi wyjdzie. A jeszcze mam 2,5 godziny. No godzina jeszcze by zostało, chociaż można byłoby wykorzystać dzisiaj czas do końca, w sensie dziewiątkę pełną zrobić, żeby potem jutro fajnie dojechać gdzieś. No. No. Dobra. To do jutra.